Niedawno Ecocera wydała nowość, to jest podkład płynny Camouflage Effect, więc to jest podkład, który ma być mocno kryjący. Ma 98% składników naturalnych i mamy go użyć w niewielkiej ilości, nanieść na oczyszczoną i nawilżoną twarz za pomocą zbliżonej gąbeczki do makijażu, pędzelka lub opuszków palców. Termin ważności to 6 miesięcy, zapłaciłam za niego 50 zł. Czasem widzę, że jest promocja w Hebe, gdzie można kupić taniej, teraz na przykład jest za 35 zł. Także można polować na zniżki. Ja wybrałam, słuchajcie, odcień, już Wam mówię, bo na opakowaniu tutaj nie mam odcienia, a mam tylko na kartoniku, nie wiem czemu. Jest to N1 True Ecru, chyba jeden z jaśniejszych odcieni z tej gamy. I tak, ja już ten podkład używałam kilka razy, żeby faktycznie go już troszkę popróbować. Jeśli chodzi o konsystencję, słuchajcie, oczywiście jest gęsty, jak to jest z kamuflażami. I faktycznie wystarczy niewielka ilość. Rzeczywiście jest kryjący, no ale to zaraz Wam pokażę. Jeśli chodzi o odcień, jest ładny, beżowy, jasny. Jest taki plastyczny, gęsty. Może położę na razie na jedną stronę twarzy i pokażę Wam różnicę. Rozsmaruję tak na szybko i zaraz gąbeczką będę wklepywać. Już jakoś godzinę temu nałożyłam sobie krem nawilżający, także to już mi się wchłonęło i rozcieram. Ok, z tego co teraz widzę, to lepiej jest moim zdaniem nakładać go od razu z gąbeczki, bo gdy teraz roztarłam sobie tak po twarzy, to mam troszkę trudniej to rozetrzeć. W sensie to nie jest problematyczne, widzicie, że też to robię szybko. Natomiast no widzę różnicę, jednak wygodniej jest mi, gdy na przykład sobie nałożę na dłoń, wezmę gąbeczkę, zamoczę i rozprowadzę na twarzy. Dzięki temu też nie będzie efektu takiego, że w którymś miejscu będzie go za dużo. A przez to, że jest to taki podkład właśnie kryjący, kamuflujący, no to łatwo można przesadzić. Naprawdę niewiele go potrzeba. Także na pewno jest to podkład wydajny, to na pewno. Jeśli lubicie mieć mocniejsze krycie i lubicie takie bardziej naturalne wykończenie, to to jest właśnie taki podkład. Ostatnio sporo Wam pokazywałam podkładów kremowych, czy też rozświetlających, a ten jest z tych już kryjących i no, o naturalnym wykończeniu. Nakładam też pod oczy. O i zobaczcie, jaka jest różnica. Trochę ten podkład jest dla mnie za jasny. Mógłby być troszkę ciemniejszy do mojej karnacji, przez to jest ten taki duży kontrast też, który widzicie na kamerze. Natomiast gdy nałożę już puder, który troszkę mi przyciemnia podkład, to wtedy jest wszystko ok, ale to zaraz Wam jeszcze również pokażę, więc no, jak widać, wyrównuje koloryt jak najbardziej. I uważam, że też można go łączyć z bardziej lekkimi podkładami, jeżeli macie coś lżejszego, bardziej rozświetlającego, ale brakuje Wam czasem krycia, to uważam, że kropelka tego podkładu fajnie podbije Wam krycie innego podkładu, który bardziej lubicie jeżeli chodzi o wykończenie, ale różnica jest, jak najbardziej ma krycie, ale okej, przechodzę teraz do drugiej strony, wyrównuję i z tej koloryt. O, i widzicie? Według mnie wygodniej, ładniej i szybciej jest nakładanie gąbeczką bezpośrednio tego podkładu niż rozsmarowując najpierw na twarzy. Mam wrażenie, że mam większą kontrolę nad tym kryciem i ilością produktu na twarzy. Oczywiście gąbeczka jest zwilżona, o tym trzeba pamiętać. I tak wygląda już nałożony na całą twarz. Uważam, że nie będę w stanie wykończyć go w ciągu 6 miesięcy. On jest tak wydajny, że nie ma szans, żebym sama go zużyła. I tak, ja teraz się czuję zbyt blado, <laughs> zdecydowanie, więc od razu użyję pudru. Ale może właśnie, zanim jeszcze użyję puder, to pokażę Wam, to trochę Wam tutaj pokażę bliżej, jak ten podkład wygląda, bo uważam, że jak to kamuflaż, on jest troszkę bardziej widoczny, przez to, że no to mocniejsze jest krycie i jest ta konsystencja dosyć gęsta. Może Wam jeszcze pokażę tutaj, jak akurat jestem blisko Was, że no to jest konkretny, że to jest mocny pigment i taka gęsta konsystencja. Nic zupełnie nie ścieka. I kolorek, o, możecie zobaczyć, też ładny, ale jak możecie zobaczyć, to jest na reszcie dłoni ten kolor trochę się rozjaśnia. No i właśnie dlatego ta twarz moja też jest teraz taka biała. Lekko odbija światło, ale nadal to jednak pozostaje takie naturalne wykończenie. To nie jest bardzo, bardzo matowe, ale właśnie naturalne. I powiem Wam też tak, ja się już przyzwyczaiłam trochę do lżejszych podkładów typu rozświetlające, nawilżające, na przykład ten, który pokazywałam Wam ostatnio, już Wam tutaj mówię, z Perfecta, to jest Glow Adapt, czy też nawet z AA My Beauty Power. To są podkłady lżejsze, rozświetlające, ale o średnim kryciu. No tutaj jest to krycie mocniejsze i widzę, że ten podkład jest bardziej na twarzy widoczny, ale oczywiście bez przesady. To jest taki typowy efekt podkładu kryjącego, mocniej kryjącego. I użyję sobie, słuchajcie, pudru. I puder, którego ja użyję, będzie to z Glam Shopu Natural. Jak wspomniałam, on troszkę przyciemnia podkład. Teraz tym bardziej, gdy widzę, że ten podkład jest jaśniejszy niż moja twarz, to rzeczywiście ten puder tworzy efekt przyciemnienia, bo zobaczcie, o, to jest taki kolor beżowy, więc przy jasnych, bardzo jasnych karnacjach może faktycznie przyciemniać, ale też ten puder ma taki efekt lekkiego rozświetlenia, więc dzięki temu ten podkład nie jest aż tak bardzo matowy, płaski na twarzy, ale teraz zaraz Wam pokażę. Więc ja sobie to utrwalam niewielką ilością. Też powiem Wam, że to wykończenie podkładu jest takie, że tego pudru mam wrażenie, że naprawdę niewiele potrzeba.
Jeśli macie na przykład cerę normalną czy też suchą, uważam, że w ogóle nie będzie Wam potrzebny puder. I teraz tak to już wygląda z pudrem. Mamy, słuchajcie, godzinę 11:43. Ja dokończę sobie makijaż twarzy i zaraz do Was wracam. Dokończam już w pełni makijaż i powiem Wam, że ładnie ten podkład teraz wygląda i też już nie ma takiego efektu płaskiej twarzy dzięki konturowaniu, rozświetleniu i tak dalej. Co też ważne, nie odczuwam tej dyskomfortu typu ściągniętej skóry czy takiej ciężkości, żebym ten podkład na twarzy czuła. Nie, absolutnie. Mam wrażenie, że mam na sobie lekki, bardziej rozświetlający podkład, taki po prostu, który nie jest wyczuwalny absolutnie na skórze. I też dzięki temu, że tego produktu nie potrzebujemy za dużo, no to też na tej twarzy dużo tej warstwy nie mamy. I też na przykład nie widzę teraz takiego efektu, jaki pokazywałam Wam wcześniej, że ten podkład jest jakoś bardzo widoczny. Nie, po prostu wygląda normalnie jak każdy inny podkład, który mam na twarzy. I co, słuchajcie, widzimy się za kilka godzin i zobaczymy, jak będzie się dalej zachowywał. Wracam, jest, słuchajcie, godzina 20:21, więc makijaż już noszę 8,5 godziny, jakoś tak mniej więcej będzie. I skóra się trochę świeci, ale nie jakoś bardzo mocno, na pewno mniej niż po tych podkładach rozświetlających czy nawilżających, które pokazywałam Wam wcześniej, o których wspominałam też wcześniej w tym filmie. I po wielu godzinach tak naprawdę w ciągu dnia oglądałam twarz, jak ten makijaż wygląda, jak ten podkład wygląda, no to faktycznie bardzo długo trzyma mat, czy też po prostu skóra się nie świeci, może bardziej w ten sposób. Nie czuję żadnego ściągnięcia do tej pory. Jak na początku wspominałam, że nie czułam, tak teraz też nie. Przez cały dzień nie czułam, że mam na sobie podkład, nic mi nie swędziało, nie migrowało, nic się złego w tym kontekście nie działo. Czy gdzieś mi się starło? Wydaje mi się, że nie. Zaraz zobaczymy jeszcze, jak to będzie, gdy przyłożę sobie chusteczkę, czy wtedy zejdzie podkład, ale wydaje mi się, że nie, że powinien się tak lepiej trzymać twarzy. Przynajmniej też tego nie zauważyłam w innych dniach, kiedy już testowałam ten podkład, żeby jakoś mi się ścierał, żeby były jakieś plamy, nierówności, nic takiego się nie działo. Jeżeli chodzi o to, jak ten podkład wygląda bliżej, to już Was tutaj przybliżam właśnie. I to jest tak naprawdę coś, do czego mogłabym się przyczepić. Poczekajcie, zmienię obiektyw, żeby było wygodniej mi Wam pokazać. O, teraz jestem znacznie bliżej i to, co mogę Wam pokazać, to to, że ten podkład jest bardziej widoczny. Nie wiem, czy zobaczycie tutaj, o tu na przykład na brodzie, że to się tak mocniej zbiera. I to zauważyłam już, no właśnie te kilka dni pod rząd, jak używałam tego podkładu, że on jest po prostu bardziej widoczny. I po tych kilku godzinach on jest właśnie bardziej, no właśnie jakby osiadał na tej skórze, był bardziej widoczny, zauważalny. No i to mi się średnio podoba. O tu to już wszystko tak jest jakby osiadło. I tak, oczywiście to jest podkład bardziej kryjący, więc może być bardziej widoczny na skórze, ale to nie jest, wiecie, pierwszy podkład, którego ja używam bardziej kryjącego. I nie zdarza się to zbyt często na mojej skórze, żeby aż tak był widoczny, tak zauważalny, więc to jest coś, co mnie troszkę denerwuje. Coś, na co od razu zwróciłam uwagę, gdy go używałam pierwszego dnia, drugiego i tak dalej. Więc to się pojawia za każdym razem. Właśnie na tej na nosie też jest trochę bardziej widoczne, jakby pory się trochę bardziej wydobyły. Pod oczami wygląda całkiem ok, trochę oczywiście wszedł mi w linie mimiczne, ale to korektory też mi to robią, ale wygląda całkiem fajnie, więc nawet jeżeli nie macie korektora naturalnego pod oczy właśnie w formie kremowej, to myślę, że ten podkład może fajnie to zastąpić. Jeśli macie problemy z większymi zasinieniami czy cieniami pod oczami, może Wam w ten sposób pomóc. Ponieważ to jest ta forma kremowa, taka kamuflażowa, więc łatwo tutaj pod oczami można to zaaplikować w niewielkiej ilości. Jest to dobry podkład, na pewno trwały. O właśnie, a propos jeszcze trwałości. Właśnie a propos trwałości. Zobaczymy sobie, czy chusteczkę jak przyłożę, czy będzie się to odbijało mocno, czy będzie widać różnicę, gdy zdejmę sebum. Wydaje mi się, że tak. Chociaż nie, nie ma tragedii. Można to spokojnie zrobić. Oczywiście tutaj na chusteczce zostaje trochę podkładu, ale to jest standardowe, to jest za każdym razem, przy każdym podkładzie. Nie, no widzę, że spokojnie można zdjąć sebum i będzie to wyglądało nadal ok. Nie ma takiego efektu, jak było przy Perfekcie, z tego co pamiętam. Że ten podkład naprawdę konkretnie schodził i... Nie, tu jest zdecydowanie trwałość jest lepsza. Może też przez to, że jest bardziej kryjący. O, i zobaczcie, że już teraz praktycznie w ogóle nie świeci mi się czoło. Mogę dalej nosić i będzie ok. Jeśli chodzi o takie moje końcowe przemyślenia, spostrzeżenia, jest to fajny podkład. Czy mój ulubiony? Nie. Dlatego, że no właśnie osiada trochę na tej skórze i mnie to troszkę denerwuje po tych kilku godzinach, no takich no już naprawdę 5-6 godzinach spokojnie noszenia. No na pewno na plus jest fakt, że nie jest odczuwalny absolutnie na skórze. To nie jest taki podkład właśnie zastygający, ciężki, kryjący, jak często takie podkłady są, które mają mocne krycie. Nie, on jest lekki, on po prostu jest niewyczuwalny na skórze, przynajmniej ja tego nie wyczuwam, ale wiem, że ja będę go używać razem z innym podkładem, typu właśnie rozświetlającym z tego rozświetlającym typu Perfekta. Ja sobie razem łączyć, żeby mieć troszkę większe krycie, jeśli będę miała taką ochotę, niż używać go samodzielnie, dlatego że ja też już nie mam aż takiej potrzeby używania aż tak kryjącego podkładu, ale jeżeli macie taką potrzebę, chcecie coś kryjącego, to myślę, że u Was się może sprawdzić, tym bardziej, jeśli macie cerę mieszaną, czy też tłustą, chociaż Nie wiem, jak z tą tłustą jest, nie chcę tutaj też Wam powiedzieć konkretnie, że jak macie tłustą, to u Was się sprawdzi, bo może będzie się jeszcze bardziej ważyć. Ciężko mi powiedzieć. Ja mam cerę taką mieszaną w kierunku normalnej teraz, więc nie chcę jednoznacznie powiedzieć, jak ten podkład może się zachować na takiej cerze, bo nie wiem, nie sprawdzałam, nie mam takiej cery, żeby mogła Wam jednoznacznie powiedzieć. Cena uważam, że w porządku, uważam, że nie jest do wykończenia samodzielnie w 6 miesięcy, ponieważ to krycie jest mocne, tego produktu niewiele potrzeba, więc jest absolutnie wydajny, wygodna tubka, więc nawet do zabrania ze sobą w kosmetyczkę, w podróż, cokolwiek. Bardzo fajnie, jako na przykład właśnie taki podkład do zwiększenia sobie krycia podkładu, który macie nawilżający, czy BB krem na przykład. Jeśli używacie czegoś lekkiego na co dzień, to myślę, że to też się może super sprawdzić. I wiecie co, teraz jak właśnie do Was mówiłam, pomyślałam, że on jest podobny do BB kremu z Misshy. Też jest taki właśnie gęsty krem, no, najbardziej mi przypomina konsystencją i tym wykończeniem właśnie do tego podkładu z Misshy, tylko uważam, że te odcienie są lepsze, bo jednak ten BB krem z Misshy, powtórzę to znowu, czasem ma te odcienie takie szarawe, aż zbyt oliwkowe, różnie. Pamiętam, że kiedyś używałam tego podkładu BB kremu i był taki, jeżeli chodzi o kolory, niekoniecznie. Jeżeli go może używałyście, to dajcie znać w komentarzu, jaką macie cerę, jak się u Was sprawdził, żeby to też było pomocne dla innych osób, które no właśnie sprawdzają to wideo, żeby zobaczyć, czy warto kupić ten podkład, czy też nie. Ja dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia, cześć!